Artystyczne malowanie twarzy czy dłoni zawsze wzbudza zachwyt, szczególnie gdy te mini dzieła plastyczne wykonywane są przez dzieci. Okazuje się, że wyobraźnia uczestników zabawy w Spółdzielczym Domu Kultury nie zna granic. Sporą atrakcją dla dzieci z placówek Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej okazał się udział w pokazach modeli szybowców halowych w sali Spółdzielczego Domu Kultury. Małe samoloty F1N przeznaczone są do lotów w pomieszczeniu. Start odbywa się z ręki, stąd popularnie modele te nazywa się rzutkami. Pokazy mody czy konkurs na wakacyjną fryzurę to jedne z bardziej lubianych zajęć przez dziewczęta z placówek Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. W klubie Osiedla Kopernika do konkursu zgłosili się również chłopcy, którzy nie wstydzili się pokazać z kucykami czy kolorowymi spinkami we włosach. Dziewczęta jednak rywalizowały ze sobą, wykorzystując wszelkie możliwe techniki fryzjerskie. Zuziu, powiedz, jaka to będzie fryzura, co też będzie można zobaczyć tutaj na włosach Sary.
To akurat będzie kłos, do tego będzie opaska z takimi sztucznymi brylancikami i parasolka zamiast kwiatka akurat.
Parasolka zamiast kwiatu.
Tak.
A skąd taki pomysł?
No, sam przyszedł jakoś do głowy wieczorem, tak siedziałam i myślałam, no i sam przyszedł.
Na całej głowie będą warkoczyki i później z tych warkoczyków kok.
A powiedz, kiedyś już miałaś taką fryzurę?
Nie.
Na dłuższą relację z wydarzeń w placówkach Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej zapraszamy do wakacyjnego magazynu TVK.